Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj zajmiemy się przygotowaniem bardzo prostego dania, a mianowicie przyrządzę dzisiaj jajecznicę. No to zabieramy się do dzieła. Ja sobie przygotuję jajecznicę z boczkiem. Tutaj mam plasterek boczku. Odkroję skórę z niego. Przy okazji przygotuję sobie patelnię małą. Już sobie pomału zapalę gaz pod nią. Trochę oliwy. Teraz musimy pokroić drobny boczek, to jest ważne. Dlatego, przepraszam, kroimy. Naprawdę mówię Wam, pożywne, <clears throat> pożywne śniadanie to jest to. Nie ma jak zjeść taką wspaniałą jajecznicę z boczkiem, później ze szczypiorkiem jeszcze. I do tego przyrządzę jeszcze grzanki czosnkowe. Ale najpierw zajmiemy się jajecznicą. Także boczek mam już pokrojony. Patelnia mi się zagrzała, więc wrzucam boczek na patelnię. No i niech mi się ten boczek przysmaży. Tu sobie pozwolę wyciągnąć miseczkę, do której będę rozbijał moje jajka. Ja jajecznicę będę robił z dwóch jajek, ale jeżeli jesteście bardziej głodni, możecie zrobić z większej ilości jajek. Więc co teraz robimy? Trochę soli, trochę pieprzu i musimy wszystko dokładnie, wszystkie jajka dokładnie rozbełtać.
Odkładam sobie moje jajka na bok na razie. Pilnując oczywiście boczku, żeby mi się nie przypalił. Co dalej? Biorę teraz ząbek czosnku, który obiorę. Muszę poszukać wyciskarkę do czosnku. Bardzo ważna rzecz, już mam. Coś takiego. Wyciskarka do czosnku. Przez to będziemy nasz czosnek wyciskać do grzanek czosnkowych. Także biorę sobie filiżankę, wyciskam czosnek. Odkładam na bok. Trochę pieprzu, nie za dużo. Trochę soli, też nie za dużo. I oczywiście olej, też nie za dużo. Teraz musimy to wszystko ładnie wymieszać. Weźmiemy łyżeczkę, wymieszamy wszystko ładnie. Odpalimy sobie drugą patelnię. Damy kapkę oleju na nią. I będziemy na niej zaraz smażyć nasze grzaneczki, czy też tosty czosnkowe. Boczek nam się przysmażył, więc zlewamy tłuszcz. I mogę wrzucać nasze jajka. Przemieszamy oczywiście razem z boczkiem wszystko. Pilnując oczywiście, żeby nam się jajecznica za bardzo <clears throat> nie ścięła, żeby nie wyszedł tak zwany glut. I tego byśmy nie chcieli. Dobrze, jajecznicę mam gotową, ściągam na bok.
Teraz wyciągniemy chleb, co najważniejsze. Mi dwie kromki chleba wystarczą. Tak więc wyciągam swój chlebek. Patelnia jest wystarczająco rozgrzana. <clears throat> Smaruję tym, tym moim czosnkiem z olejem mój chlebek. Ależ zapachy. Z jednej strony, teraz z drugiej strony też posmarujemy. W międzyczasie, jak nam się robią nasze grzaneczki czosnkowe, to posiekamy do jajecznicy trochę szczypiorków. Tyle myślę wystarczy. Wrzucamy do jajecznicy nasz szczypiorek. Wymieszamy wszystko. Przygotuję sobie od razu duży talerz. Część niepotrzebnych rzeczy od razu włożę sobie do zlewu. I kolejną ważną rzecz. Pozwolę sobie przyrządzić dekorację do tej jajecznicy. Więc co będzie mi potrzebne? Ogórek zielony. Biorę, kroję gdzieś trzy czwarte ogórka zielonego. Musimy go ściągnąć z niego tą folię, tą osłonę. Przekrawamy ogórka na pół wzdłuż i zrobię z niego taki fajny wachlarzyk. Powiem Wam, jak moje grzaneczki pachną, fajnie się już <clears throat> przypiekły nawet. Tu jest mój wachlarzyk, moja dekoracja.
Jeszcze piorek wywiniemy fajnie. I za chwilę będziemy wszystko ładnie na talerzu podawać. Tak więc wykładamy gorącą jeszcze jajecznicę na talerz. Obok kładziemy moje grzaneczki. Proszę spojrzeć, jak się fajnie zapiekły. Fajne, chrupiące. Więc raz i dwa grzaneczki. Dekoracja. Jeszcze sobie pozwolę wokół czerwonym posypać. Grzaneczki też troszeczkę czerwonym. Mm. I voilà! Śniadanie gotowe. Naprawdę już mam smaka, zaraz się zabieram za jedzenie. Jak tylko udostępnię filmik na YouTubie, wchodzicie, lajkujecie, subskrybujecie. No to do soboty. Na razie.